Podstawka pod jajo jest też zrobiona z łuków i obdziergana półsłupkami. Jest 3 rzędy tych łuków. Najpierw 6 z 6 oczek łańcuszka, z 7 i z 8 oczek łańcuszka. Tak samo robiłam jak górę tego jaja, żeby pasowało. Szydełkiem 1,6 proszę zrobić łańcuszek z nitki podwójnej. 72 oczka tego łańcuszka. Zmieniłam szydełko na 1,25 i łączę ten łańcuszek z oczkiem pierwszym tego łańcuszka i zamykam oczkiem ścisłym. Jedną nitkę ucinam. To się będzie i tak trzymało. Jedno oczko łańcuszka i nawijany półsłupek w tym samym oczku. Następny półsłupek w następnym oczku. Nawijany półsłupek. I następny nawijany półsłupek w następnym oczku tego łańcuszka. I tak obrabiamy ten łańcuszek dookoła. Zrobiłam go z dwóch nitek, bo dobrze tu widać. Wchodzę bez problemu w każde oczko. No i to fajnie wygląda. Tak obrabiamy dookoła. Kawałek zrobiłam i chcę pokazać właśnie, jak ma wyglądać. Nitki są wyrobione, jest wszędzie gładko i dziergam dalej tymi nawijanymi półsłupkami. Ja już zrobiłam, jestem tutaj przy końcu. Ostatnie oczko mi zostało i ostatni półsłupek nawijany i łączę z pierwszym tutaj oczkiem, oczkiem ścisłym. Jest wszędzie równiutko, tak jak powinno być.
Teraz robimy te łuki. 6 oczek łańcuszka i wkuwamy się w co czwarte oczko. Tutaj tego półsłupka. 1, 2, 3 i 4. I łuk z 6 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, w czwarte łuk z 6 oczek łańcuszka. Więc 6 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 w czwarte oczko. Półsłupek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 w czwarte oczko. Półsłupek. I tak robimy dookoła ten pierwszy rząd łuków. Został mi do zrobienia ostatni łuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wkuwam się też tutaj w to oczko i pół słupek. Jest 18 tych łuków i teraz obrabiam 18 dookoła. Wchodzę w ten pierwszy łuk i 3 półsłupki. Tak robimy jak górę tego jaja. 2 oczka łańcuszka i 3 półsłupki. Tak obrabiamy dookoła tą podstawkę. 3 półsłupki, 2 oczka łańcuszka, 3 półsłupki do następnego łuku. Tak w kółko. Ja już zrobiłam i też zamknęłam oczkiem ścisłym i ścisłymi oczkami przechodzę do poprzeczki, tak jak było pokazywane na jaju. Do poprzeczki i teraz będą 7 oczek łańcuszka też w każdą poprzeczkę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poprzeczkę i też 7 oczek łańcuszka w każdą poprzeczkę. Do początku zamykamy oczkiem ścisłym i obrabiamy 4 półsłupkami po jednej stronie, 2 oczka łańcuszka i 4 półsłupki po drugiej stronie. Drugi rząd tych łuków tak obrabiamy. Mam zrobiony już drugi rząd tych łuków. Weszłam tutaj w poprzeczkę, zamknęłam oczkiem ścisłym. Wchodzę do łuku. 1, 2, 3, 4 półsłupki, 2 oczka łańcuszka, 4 półsłupki, 3, 4 i do następnego łuku i obrabiamy tak ten rząd. 2, 3, 4, 2 oczka łańcuszka, 4 półsłupki. Ja już zrobiłam i też oczkami ścisłymi przechodzę do łuku i będą teraz łuki z 8 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 w łuk półsłupek. I też 8 oczek łańcuszka w każdy tutaj łuk, a obrabiamy tak samo jak ten drugi rząd. 4 półsłupki, 2 oczka łańcuszka, 4 półsłupki. Tak w każdym łuku. Spotykamy się już, jak będzie zrobiona ta podstawka, bo już nie ma sensu pokazywać. Podstawka zrobiona, nitki pochowane, a usztywniam ją na takiej zakrętce od kawy. Tu sobie wyrysowałam talerzykiem takie większe kółko, tak żeby najmniej centymetr był poza tą zakrętkę. Wkładam folię na styropianie, to jest folię już ukrochmaloną tą robótkę kładę tutaj i formuję. Pokazuję tutaj na sucho. Zakrętka idealnie pasuje na tą robótkę. Każdy łuk jest przypięty igiełkami. I tak to wygląda. Trochę pracy jest przy tym jaju, no bo i duże, i podstawka. Dziękuję za wspólne dzierganie. Zapraszam na nasze filmiki. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.